Trawa, którą tutaj widzicie, to mieszanka Barenbrug Shadow, czyli mieszanka przeznaczona na miejsca zacienione. Rośnie strasznie powoli. Pierwsze korzenie miało miejsce dopiero po 30 dniach. Rozwija się całkiem w porządku. Blaszka liściowa jest tutaj, powiem Wam, że bardzo fajna i przyjemna w dotyku. Myślę, że z tego będzie naprawdę niezły, ładny dywan. Koszona jest na 45 mm co 2 dni, podlewana systematycznie już obecnie dwa razy w tygodniu, w poniedziałek i czwartek, odpowiednią dawką, ponieważ mam system automatycznych zraszaczy, ale problemem stały się chwasty, więc dzisiaj robimy pierwszy oprysk za pomocą Chwastox Nowy Trio i będę posługiwał się takim oto urządzeniem ładowanym na USB-C. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, jakie będą tego efekty, to zapraszam do subskrypcji. Tam jest więcej materiałów na temat tego trawnika.